Na program zaprasza w w w kropka kultura tarnow kropka p l. Tarnowski kalendarz wydarzeń kulturalnych.
Koncerty, spektakle, spotkania. Tak zapowiadają się najbliższe dni w Tarnowie. Instytucje kultury przygotowały na nadchodzący czas kilka propozycji. Ze strony w w w kropka kultura tarnów kropka p l polecamy następujące wydarzenia. Powoli zbliżamy się do finałowej części festiwalu Komedii Italia w Tarnowie. Jeszcze dziś na scenie Teatru Solskiego zaprezentuje się Teatr Pożar w burdelu w sztuce Herosi Transformacji i Miecz Chrobrego w reżyserii Michała Walczaka. W piątek scenę opanuje Teatr Bagatela z Krakowa. Widzowie zobaczą Poskromienie złośnicy Williama Szekspira w reżyserii Michała Kotańskiego. W sobotę na placu dawnej Kapłanówki przy Alei Matki Bożej Fatimskiej Teatr imienia Wandy Siemaszkowej w Rzeszowie wystawi sztukę na motywach powieści Italo Calvino Rycerz nieistniejący w reżyserii Krzysztofa Prusa. Niedziela to już finał w Centrum Sztuki Mościce. Teatr Kapitol z Warszawy zaprezentuje Hawaje, czyli przygody siostry Jen Alana Statona w reżyserii Marcina Sławińskiego. Już w niedzielę na tarnowskim rynku Grupa Azoty Ton Festival. Jako pierwsza o czternastej wystąpi zespół Wasabi. Następnie zaprezentuje się Modesta Pastisz. Od godziny szesnastej scenę opanuje popularny zespół Kombi, później Natalia Nykiel, Wilki, Lemon i na zakończenie Zakopower.
Kiedy zawoła Bóg, to pożegnam wszystkie te rzeczy i znów pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso. I dopiero gdy zawoła Bóg, to pożegnam wszystkie te rzeczy i znów pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso.
Będzie film o generale Józefie Bemie. Węgierscy filmowcy przyjechali do Tarnowa, aby sfilmować miejsca związane z bohaterem Polski i Węgier. Ich uwaga szczególnie zwrócona była ku mauzoleum Józefa Bema w Parku Strzeleckim, także wokół tablicy na Burku, pomniku przy ulicy Wałowej i wielu innych miejscach w Tarnowie, które przypominają o tej ważnej dla historii miasta postaci. Twórcy zapowiadają, że będzie to film dokumentalny i biograficzny. Według wstępnych zapowiedzi film ma zostać przetłumaczony także na język polski i zaprezentowany w naszym kraju w okolicach kwietnia przyszłego roku. Tarnowskie Centrum Kultury zaprasza na wystawę Przenikanie, która jest efektem trwającego niemal rok projektu polsko-izraelskiego.
Z mojej strony wielkie podziękowania dla uczniów i bardzo serdecznie Państwa zapraszam.
W ramach tego projektu młodzież z piątego Liceum Ogólnokształcącego w Tarnowie współpracowała z uczniami Harel High School.
Czyli opiekunka uczniów będzie na tą wystawę, kiedy da radę.
Prezentując archiwalne zdjęcia społeczności żydowskiej Tarnowa na tle zdjęć wykonanych współcześnie w tych samych miejscach, uczniowie piątego Liceum wspólnie ze swoimi rówieśnikami z Izraela chcą przywrócić pamięć o niemal połowie mieszkańców miasta, którzy mieszkali w Tarnowie przed drugą wojną światową i w czasie okupacji. Wystawa będzie czynna do trzydziestego września. Szczegółowy program kulturalnych wydarzeń można znaleźć na stronie internetowej w w w kropka kultura tarnów kropka p l.